Witam Was, drodzy widzowie, w dzisiejszym odcinku o malowaniu Pantery. Mamy tutaj Panterę z firmy Das Werk w skali 1:35, zbudowaną w zasadzie prosto z pudełka. Świetny model, bardzo prosty, bardzo fajnie zaprojektowany, zdecydowanie pod szybką, łatwą i przyjemną budowę. Troszeczkę dodałem od siebie, oczywiście tam lekka tekstura, żadnych cudów, żadnych przesadzonych wydziwień. W zasadzie prosto z pudła model. I co? I dzisiaj pomalujemy go począwszy od podkładu, aż po kamuflaż. Czego ja używam? W przypadku pancerki Surfacer 1000 w kolorze mahoniowym i do tego Mr. Color Leveling Thinner. Dodaję sobie świeży słoiczek w tym wypadku, ostatni mi się skończył, więc trzeba dokładnie wymieszać. I tutaj przyznam się od razu, że troszeczkę schrzaniłem. Bez bicia, biję się w pierś, ponieważ ten specyfik z czasem troszeczkę gęstnieje, jak odparowuje nam rozpuszczalnik, czy też binder, w którym on tam oryginalnie ta zawiesina jest przygotowana. I co teraz za chwilkę zobaczycie, ja tu używam pistoletowego aerografu od galerii, zawsze troszeczkę tam sobie pomieszam, już w samym kubeczku, zatykając osłonę dyszy. W bardzo podobny sposób jak Kamil Trębacz u siebie na kanale pokazywał w odcinku o aerografach. Dodatkowo to miesza. I tu już widzimy, słuchajcie, że troszeczkę przesadziłem z rozpuszczalnikiem, z rozcieńczalnikiem, bo krycie jest generalnie słabe i strasznie długo by mi to zajęło. No, popełniłem błąd. Ja za chwilę go naprawię, przygotowując kolejną porcję, bo nawet przy dużym kubeczku w aerografie tak dużego modelu nie da się dokładnie zapodkładować jedną pojemnością pojemniczka na farbę. Tu po prostu trzeba to zrobić kilka razy, ale dzięki temu mamy fajną, gładką, zunifikowaną powłokę, bo tak naprawdę o to chodzi w wkładzeniu podkładu, żeby zniwelować różnicę pomiędzy elementami fototrawionymi, pomiędzy właśnie teksturą pancerza i ogólnie oryginalnym kolorem plastiku. Też Mr. Surfacer ma taką fajną przypadłość, w zasadzie nie tyle przypadłość, co właściwość, bo to jest taki mikrofiler, czyli taka mikroszpachla, ona wszystkie tam drobne ryski zeszlifowania, ona to wszystko bardzo ładnie pokryje i wyrówna i to będzie naprawdę sympatycznie wyglądało. No i zobaczcie, teraz troszeczkę już lepiej dobrałem proporcje, bo zrobiłem mniej więcej 50-50, jeżeli chodzi o mieszankę Surfacera i Leveling Thinnera, i to krycie już jest zdecydowanie lepsze. Idzie to o wiele sprawniej i szybciej. I tu już można powiedzieć, że jest tak, jak powinno być. I teraz tak. Oczywiście tutaj mamy finalny efekt kładzenia primera. O co nam chodzi? Jest piękna, ładna, satynowa powierzchnia, zunifikowana i nie ma tu żadnych sytuacji, które mogłyby spowodować, że farba będzie nie do końca fajnie nam kryła, ale o tym za chwilę. Zobaczcie, teraz mieszam sobie farbę AKRC, dokładnie AKRC 067, to jest Rot Brown. Teoretycznie jest to farbka do wnętrz, ale ja ją akurat lubię na mahoniowym Surfacerze jako farbę do tego niemieckiego Red Oxide Primera, czyli tego ich podkładu takiego czerwonego ceglastego. I teraz tak, spód maluję dokładnie, zwracając uwagę na bardzo dokładne krycie, bo on w ogóle nie będzie malowany farbą Dunkelgelb, czyli tą żółtą. Natomiast tutaj już u góry zaczynam sobie tak meandrować, robić te słynne szlaczki, troszeczkę z blackbasingu, ale ja to robię w nieco innym celu, z tego względu, że to pierwotnie miała być warstwa do drapanek na lakier do włosów. Ale popełniłem kolejny błąd, zobaczcie, to już drugi błąd, do którego się jawnie, bez ściemy przyznaję w przypadku tej budowy. Zapomniałem, że farby AKRC, których tutaj używam, one bardzo ciężko się drapią i ciężko jest się przez nie przebić, dobrać do lakieru do włosów. Następnym razem w przypadku tematu niemieckiego drugowojennego zdecyduję się na farby Tamiya. Tak to wygląda, zobaczcie, tak to wygląda po pomalowaniu tym kolorem Red Oxide. Na to poszedł lakier do włosów, ale niestety no, kolejna katastrofa spowodowała, że te zdrapki nie wyszły do końca tak, jak chciałem. Znaczy one nie wyszły w ogóle, ale o tym w innym materiale. Tutaj skupiamy się na malowaniu. Także tutaj mielibyśmy bazę. I co? I malujemy kolor bazowy i tutaj znowu AKRC, tym razem AKRC 060, Dunkelgelb i malujemy sobie. Ja farbę rozcieńczam dosyć mocno, w stosunku 2 do 1. Już w przypadku malowania kolorów bazowych to daje mi większą kontrolę. Ta farba ma cieńszą, ładniejszą powłokę. Tutaj sobie blenduję troszeczkę bardziej rozcieńczoną farbą, tą samą farbą, ale troszeczkę bardziej rozcieńczoną, tak żeby zachować resztki podkładu, ale też żeby mieć większą kontrolę nad tym, co robię. Tutaj daję troszeczkę rozjaśnień, taki efekt ala modulacji. Dołożyłem odrobinkę AKRC 046, czyli Elfenbein Ivory, ten taki słynny kolor kości słoniowej stosowany we wnętrzach pojazdów niemieckich pancernych z okresu II wojny światowej. I zobaczcie, znowu na takiej samej zasadzie, maluję w zasadzie w taki sam sposób, używając tego takiego marmurkowania, nazwijmy to. I teraz zwróćcie uwagę na to, ja cały czas używam tego samego aerografu z tym chwytem pistoletowym, z cynglem. Tam jest dysza 0,38. Wydaje mi się, w moim odczuciu do pancerki nie potrzeba jakichś tam super precyzyjnych, super dokładnych aerografów. Zresztą za chwilę zobaczycie, w przypadku jak już będę nanosił plamy kamuflażu, dlaczego jest tak, a nie inaczej. Tam będzie inny aerograf, ale to będzie aerograf o podobnym rozmiarze dyszy. No i proszę, udało nam się pomalować kolorem bazowym Dunkelgelb z palety AKRC. Miały być zdrapki na lakier do włosów, no ale to nie wyszło, niestety fail totalny. Takie życie modelarza, trzeba sobie umieć z tym radzić, trzeba na to umieć reagować. Są sposoby na to, żeby się z tego wyratować, także nic straconego, wszystko będzie dobrze. Natomiast za chwilę przejdziemy do malowania plam kamuflażu i tutaj względnie nowe farby, farby Atom od Ammo by migjimenez. Aerograf to Sparmax SP35C, także dysza 0,35 mm. Farby rozcieńczane znowu na oko. W stosunku 1 do 1 farba rozpuszczalnik. Teraz jak mi się udało uzyskać ten kolor? Tutaj zmieszałem sobie Olive Grun RLM 71, Atom 20067, z Rezetat Grün RAL 6011, to jest Atom 20081, te dwie farby mniej więcej w stosunku 50-50 i do tego oczywiście rozcieńczalnik firmy Ammo. I zobaczcie, te farby z wolnej ręki, bez maskowania, kładą się naprawdę fajnie. Tutaj nie ma jakichś tam problemów z dużym odkurzem. Wiadomo, troszeczkę tam ta farba się odkłada na dyszy, znaczy na igle konkretnie, nie na dyszy, tylko na igle, także warto mieć pędzelek z odrobiną rozcieńczalnika, na podorędziu, żeby sobie co jakiś czas tą igłę przeczyścić z tej zasychającej farby. Ja nie posiadam rozcieńczalnika z opóźniaczem, także jadę na tym takim zwykłym, klasycznym atomowskim rozcieńczalniku, ale słyszałem, że jest taki z opóźniaczem. Myślę, że on mógłby ten problem rozwiązać. Farby naprawdę fajnie się nimi maluje. Nie jest to oczywiście taki komfort jak w przypadku hybryd czy lakierów, tak jak Tamiyi rozcieńczanej MLT, czyli tym Mr. Leveling Thinnerem, czy w przypadku AKRC, Gunze Hobby C, tych wszystkich farb, które są bądź lakierami, bądź hybrydami. To nie jest ten performance, to nie jest ta atomizacja, ale maluje się nimi naprawdę nieźle. Chociaż z farb tych takich wodnych osobiście wolę Mission Models od Ammo. Może ja tych Ammo się muszę bardziej jeszcze nauczyć, natomiast w przypadku Mission Models nie ma w ogóle tego problemu z zasychaniem farby na igle. Tam w ogóle nie trzeba tego przeczyszczać, one bardzo fajnie się z nimi pracuje. Tutaj myślę, że to jest kwestia nauki, to jest moje drugie zetknięcie z tymi farbami, poza pierwszą próbą, gdzie tam sobie kilka kawałków plastiku po prostu pomalowałem, żeby zobaczyć, jak one się zachowują. Natomiast naprawdę fajnie, z dużą kontrolą się nimi maluje. Można uzyskać dużą precyzję. Tak jak mówię, nie ma jakichś specjalnych problemów z odkurzem. Jak widzicie, ja nie jestem jakoś tam bardzo blisko modelu, jeżeli chodzi o odległość od aerografu. Mam zdjętą osłonę dyszy, głównie ze względu na to, że trzeba jednak oczyścić tą igłę co jakiś czas, ale poza tym nie ma praktycznie żadnych problemów. No i zobaczcie, całkiem fajny efekt tego pierwszego malowania. Nie jest to jakoś tam, nie pokryłem tego celowo jakoś w 100% z racji tego, że potem i tak będę dokonywał tak zwanych zdrapek, obić na tych kolorach kamuflażu, ale to w innym odcinku, przy innej okazji. W tym odcinku skupiamy się typowo na malowaniu. Efekt uważam niezły, nowe farby, bardzo fajna powierzchnia, nie są jakoś tam super matowe, są raczej takie satynowe. Ja jestem zadowolony. Na pewno będę do nich wracał, mają one swoje unikalne właściwości, które można w fajny sposób wykorzystać, szczególnie jeżeli ktoś zajmuje się pancerką i lubi pojazdy zużyte, bądź też ze śladami eksploatacji. Kolor numer 2, czyli ten czekoladowo-brązowy, czy tam brązowo-czerwonawy. Ja tutaj sobie zmieszałem go z dwóch kolorów, z RAL 8017 i z RAL 8012 i to są odpowiednio Atom 20062 i Atom 20046. Ja je znowu zmieszałem gdzieś tam w stosunku 60 do 40 na korzyść tego Atom 20062, czyli tego ciemniejszego koloru.
Żeby nie był to taki rażący czerwony kolor i żeby on nie był jednak za bardzo podobny do tego primera używanego przez Niemców w czasie II wojny światowej. No i proszę bardzo, mamy końcowy efekt. Naprawdę sympatyczny rezultat końcowy. Ja jestem bardzo zadowolony, szczególnie jak na pierwsze spotkanie z tymi farbami. Nie mogę powiedzieć złego słowa. Malowało się nimi naprawdę przyjemnie. Oczywiście kamuflaż jest fikcyjny. Ja nie przywiązuję wagi do super zgodności historycznej. Zasubskrybujcie kanał. Zapraszam po więcej. Już niebawem. Cześć!